Ewki przednie, amortyzatory i tysiąc siedemset.
No. Ten silnik od niego.
No to jest oryginalny od niego, no.
O.
Na chodzie. Taki bagażnik, nie?
No to ja taki właśnie miałem zamontowany.
No i widzisz, to jest taki pałąk, co tam u mnie jest, nie?
No.
Coś, ten deser, nie? Co tam w garażu był, nie?
I to jest oryginalna lamp, y, lakier jeszcze?
Tak, to jest oryginał. To jest też, to jest, tu są się, jednego obok z wiochy, wioska obok, nie?
Aha.
I kupił ją nówkę, funkielkę. On się na niej ścigał, nie? Wyścigi, pierdoły, coś takiego, nie?
Aha, nową. O. To boczki w ładnym stanie są nawet, nie?
No, z papierami zarejestrowana, wszystko, nie?
I błotniki ma płytkie takie, nie?
No, no, no. To jest siedem osiem czy siedem dziewięć, na ramie tam jest gdzieś rok.
No, tu widzę zbiornik jeszcze.
A nie, to nie jest od niej. Tu mi przywiózł młody, bo myślał, że to jest od, od niej, nie?
No nie, one miały inne, nie?
No.
Elegancko. I Simsona jeszcze nagramy. No, jak byłem dzieciakiem, kurde, to mi się marzył, ale...
No jest tu piasty, dałem do polerki, nie? Wiesz, są inne obręcze na tym, nie?
Mhm.
No. Obręcze to już były takie, wiesz, koło, szprychy nierdzewne są założone.
Aha, no.
O. No wszystko było, wiesz, jak to zgnite praktycznie, nie?
Ile wyciągnie?
No to sześćdziesiąt pięć, tak jechałem.
No, to zawsze lepiej niż, niż Romet.
No, no. No, taki fajny, o. Moi produkcji. Stoliczek.
Aha, stolik nawet.
<laughs>
No. Artysta jesteś.
No.
Cylinder żeliwny.
No. Gaźnik tam w garażu leży u mnie, nie?
Mhm. Czyli to wszystko jest od niej.
Tu jest wszystko od niej. No. Klamoty, wszystko od niej.
Dobra, zimno jest, lecimy dalej.
Dobra.
A, tu, tu te ucho, nie?
No, urwane.
Do roboty. Tak to spoko.
No. Te też felgi tam ze złomu przywiozłem, nie? Bo wziąłem parę sztuk, nie? I tamte najlepsze wybrałem.
No.
No. I tamte dałem do malowania, wiesz co wziąłem. No, te, te praktycznie, o. No, czy one są, czy one są pognite? Tak jak tamte, co miałem założone? No nie są, nie?
No, dosyć zdrowe.
No, no,
Zdrowe są, no. To warto je zostawić.
no dokładnie. A te! Na bloga gdzieś tam postawiać, go pochwali te buty.
Złóżmy mi motorynkę.
Co tu jeszcze mam do założenia? Aha, tu mam pręcik. O.
Co?
Złóżmy mi motorynkę.
No, no żeby było.
Pręcik hamulca.